Okej, siemanko wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w GTA San Andreas. W poprzednim odcinku zrobiliśmy dwie misje od Rydera i skończyliśmy obok siłowni, ale byłem tam tylko przez chwilę, bo limit się skończył, no i w dzisiejszym i przyszedłem tutaj zapisać sobie grę, no i startujemy od razu. Wychodzimy na zewnątrz. To co z nowości, tutaj mam, what the fuck, tu mam zajebistego vana, którego mogę sobie wsiąść, odpalić sobie radio, moje ulubione Radio X i jechać.
Ozzy Osbourne, he's
Czemu w ogóle mam ten znacznik na mapie? Jak tam w ogóle mapa wygląda? No widzicie, trochę już więcej jest tej mapy odblokowane. Później będziemy tutaj na wsi napierdalać, ale to dopiero za jakiś czas. W każdym bądź razie teraz chciałem zrobić w tym odcinku misję od Smoke'a.
so much medication right now.
A przy okazji jak jedziemy do Smoke'a, bo mam trochę hajsu, mój van się zaraz rozdupcy. Gdzie był fryzjer? Fryzjer był tu gdzieś. Ostrzyc się chciałem wreszcie. Tatuaża jeszcze nie może, a możemy sobie jebnąć tatuaż. Czemu jeszcze nie byłem tatuaża sobie jebnąć? Podbijam do fryzjera.
Take a seat.
Siema.
You got a style in
No jest, wycinkę sobie chciałem jebnąć. Kurwa, czemu mi się Enter myli zawsze, że zawsze ze spacją? Ja pierdzielę. Wbijaj tam.
Sit yourself down, CJ.
CJ, CJ.
Modern styles too.
A, bierzemy tą wycinkę i spierdalamy. O, zajebiście teraz CJ wygląda. Tak jak chciałem od początku, tylko niestety nam trochę hajsu brakło. Tak masz wyglądać, CJ.
Say hi to your brother for
Później jeszcze się pójdzie trochę przypakować na siłkę, żeby były lepsze pierdolnięcia, jakichś nowych ciosów się nauczy. Ale to dopiero później, bo teraz chciałem wbić na salon tatuażu. Siema.
Choose a cartoon, man.
Kurwa, dobra. Zostawmy już te tatuaże w spokoju. Wsiadamy do wana, jedziemy do Smoka. Zaparkuję wana mojego. Może nie zniknie do tego czasu, kiedy skończę tę misję. Miejmy taką nadzieję. OG Loc.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right? <laughs> Yeah.
I know.
Hey.
Hey, CJ.
Hey, what's up, CJ?
Ej, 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 nigga.
What's up, man? Wanna go to prison?
What?
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Let's roll, we're late, man. Yo, true nigga, kurwa. Te akcenty ich po prostu mnie rozpierdalają, tak są zajebiście dobrani. Ja nie wiem, co by było, gdyby był dubbing polski do jakiegoś GTA, no bym się po prostu totalnie załamał, powiem wam szczerze. Taki na przykład dubbing polski do GTA 5, kurwa, musiałby być bardzo dobrze wykonany, coś na poziomie Sony, bo Sony robi, no kurwa, potrąciliśmy policję, Sony robi dobre dubbingi, to im można przyznać, ale musiałby być na bardzo dobrym poziomie, lepszym nawet niż Sony, żeby można było grać w takie coś, bo ten trailer, gameplay trailer GTA 5, nie wiem, czy widzieliście, no to powiem wam szczerze, głos, nawet nie wiem, kto to czytał, ale głos jest taki o, do zniesienia, nie jest zbyt dobry, ale jakby na dłuższy czas z takim lektorem grać, no to by trochę chuj strzelał.
Who cares about That fool
Look at this man.
OG Loc? Gdzie on jest?
Perpetrating like he banging.
think he
Jaki kurwa napinacz.
<laughs> I know that fool can't be serious.
Boy, I tell you.
Yo, true nigga.
Hey, what's happening with you, Jeffrey? Hey, man, it's OG Loc, homie. OG Loc.
Homie? Homie?
My bad.
OG, OG, man.
How was it, though, huh?
Nigga.
Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude. So what you want to do now?
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Hey, Jeff, I thought you was going to, college. <laughs>
Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, why don't you stall us out with that shit and get in the car? Fool.
Kurwa, ledwo co wyszedł z więzienia i już by chciał ludzi zabijać. Tego, co go wsadził, kurwa. <laughs> No nie, to tylko tak na grow się może dziać.
Now you a free man and all. Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
Motherfucker always trying to keep a player down.
You got that right. Still, ain't so bad.
Kurwa.
I'ma be a hygiene technician.
Mam nadzieję, że model jazdy w GTA 5 będzie fajny, przynajmniej jakiś dobry. O taki powiem wam szczerze, jak w Saints Row'ie był, trójce i czwórce będzie. Taki jakby był model jazdy w GTA 5, byłoby zajebiście, zajebiście by było. Gdzie my kurwa w ogóle mamy jechać?
Ej. Kurwa, balast białas wysiadł, już broń wyciągał. Nie wiem, czy dobrze jadę, ale mi się zdaje, że dobrze. O nie, to będzie ta misja, o ja pierdolę, nie.
Man, this is the spot.
Kurde, nienawidzę tej misji.
Shit, I'm gangsta.
<laughs> Come on, let's leave Loc to deal with
O ja, będziemy musieli na motorze gonić typa przez pół miasta, kurwa, którego nie będzie można zestrzelić z tego motoru, żeby później mieć problem, żeby zabić chyba 5 typów, czy tam 6 białasów, czy tam tych takich od Cezara.
Freddy, I'm come for you, you motherfucker.
Hey, Loc, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside.
Okej, bo ten, wiem, że pewnie audio teraz słyszeliście, to które niepotrzebne było takie, ale na PS-ie pobierałem sobie, bo pobrałem sobie, znaczy nie pobrałem, dostałem kod na triala na PS Plus, pobierałem sobie Paydaya jedynkę, bo jak wiecie, niedługo jest premiera Paydaya 2, ja w Paydaya jedynkę nie grałem jeszcze. No i chciałem ograć, zobaczyć, co to jest, czy to ciekawy tytuł, czy to chujowy tytuł, zobaczę sobie zaraz. Jak tylko skończę kilka odcinków dla was nagrywać.
Come on, honey.
No i po chuj ty do niego strzelasz, skoro on i tak nie spadnie z tego motoru, ani go nie zabijesz.
I like the fast ass, not the slow ass.
You crazy.
Wow. Trochę nas tak pierdolnęło. Wsiadaj, OG. No kurwa, ludzie. No bez przesady. Wsiadaj. Jeszcze będzie najbardziej przejebane, jak nam się motor zepsuje. <laughs> Widzieliście tego typa, jak on leciał w górę? O ja pierdzielę.
Oh my good God.
This is the very best music throughout recorded history. You should just jump off a bridge and die.
Jak strzelamy, to się bloki aż świecą.
You're back on Radio X.
Znaczy jak on strzela.
I'm Sage, and yes, that is my real name.
Bo ja nie strzelam, bo mi szkoda amunicji. Przyda mi się, jak tam będzie trzeba zjebać większą ilość przeciwników.
Yoo-hoo, over here.
Widzicie? Pamiętam trasę nawet. Chyba.
Kurwa.
Hooey, Jeffrey.
Ale mi zabrał życie. Jak go dopierdolę zaraz, to już się nie podniesie.
Oh! You know I love the thrill of the chase.
Ale żeśmy go zajechali tutaj.
Move those sweet cheeks.
Gdzie ty celujesz w ogóle, OG? O nie, zaraz nam się motor zacznie dymić na czarno. Już zaczyna powoli. Jest niefajnie. A nie wiem, jak daleko jeszcze. A to już tutaj chyba. No tu będzie taka walka. Tutaj zaparkujmy lepiej motor. Bo tu będzie nieciekawie.
You wanna get bust on, punk?
He's broken my heart, damn boy.
Yo, I'ma kill that loudmouth motherfucker. Your ass is mine. On.
Już?
Don't you say a damn thing, CJ.
Zajebiście. A!
Was you lonely though?
Pały podjeżdżają. Pff.
I like a nice mustache myself.
I keep it real.
Jakie wąsy?
Unlike you fake-ass motherfuckers.
Nie widzę żadnych wąsów.
Come on, gangster. Let's get back to the grove.
Let's get back to the grow.
Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
Whatever you want. You want to ride anyway?
Sure thing. Let's roll.
Tak w ogóle to Franklin z GTA 5 ma bardzo podobny ten akcent do CJ'a.
'Cause I'm keen with the hygiene on a...
Nie wiem, czy może patrzyliście. Ale całkiem podobny. Wow, gdzie jest OG? Siadaj.
I need to handle this myself.
Dobra, jebać policję, jebać białasów.
Get on with that shit, man. Look at you. All muscly and shit.
Man, I got 17s on the head.
You could have did that out here.
Because I did it in the joint, it's real now.
Yeah, I guess it is. Gangster.
OG Loc, gdzie on ma jechać? Do Burger Shota? <laughs> O ja pierdolę. Miał robić w jakimś czymś innym. A tu do burgera zapierdalać będzie? Za 1000 złotych? Nie no, za 300 dolców bez przesady. 1000 dolców to było za dużo. Nie wiem, czy kurwa dobrze jadę.
Tu gdzieś będzie zjazd pewnie zaraz z autostrady. Ja tu nic nie robię, ja tylko próbowałem wykręcić właśnie. Zjedźmy sobie tędy. Myślę, że dobrze zjeżdżamy. Wow, bo przy tej prędkości to jest kurwa niebezpieczeństwo jeździć. Jakim się światło w ogóle włączało? Nie wiem, nie chce mi się patrzeć. Gdzie ten burger? No maska troszeczkę tak się urwała. A, to tutaj kojarzę tą miejscówkę.
Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger, fool.
Yeah, for sure. I see you around.
Like a quarter pound. Later.
Jak browar wytryska. Hej, poczekajcie, tu można... A nie, za 300 dolców to oni mogą kurwa mi co najwyżej naskoczyć. Jak tam w ogóle wygląda ten statystyki CJ'a? No to zaraz, bo coś mi tak... Gdzie ja chcę jechać, powiedzcie mi. Chcę na Grove wrócić, kurwa. Tu jest Caesar, tu jest... Tu musimy jechać. Chcę tam wrócić, zapisać sobie gierkę. No i skończymy ten odcinek. Tylko jeszcze... A, to już... Nie, dobra, to zapiszemy i ten... W następnym odcinku, znaczy po tym odcinku już pójdę na siłownię, żeby podrobić trochę CJ'a. A później... Po chuj on podnosił ręce. Później zrobimy chyba misję dalej od Smoke'a, później może byśmy Cesara zrobili, a później OG Loca. Ale to jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Suwać się. Czemu on nas ściga? Ale mu wpierdolę zaraz. Tylko wysiądź z tego samochodu. No wysiądź.
Pff, kurwa pała. Myśli, że może tak jeździć do mnie i mnie popychać? Pff, i spierdala. Okej, dobra, wiecie co? Myślę, że w tym miejscu kończymy ten odcinek. W każdym bądź razie ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku naszej serii Zagrajmy w GTA San Andreas. No, to by było na tyle z mojej strony. Cześć wam wszystkim.